Dyrektor, nauczycieli i uczniów Gimnazjum numer jeden w Nysie na uroczystym apelu z okazji dziewięćdziesiątej drugiej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Dziś po raz kolejny wracamy pamięcią do listopadowego poranka tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, od którego rozpoczął się kolejny rozdział polskiej historii. Bojownicy o wolność i zarazem ojcowie niepodległości Józef Piłsudski, Ignacy Paderewski, Roman Dmowski i Józef Haller, ale też tysiące znanych i bezimiennych bohaterów, którzy przelali krew za ojczyznę, swym heroizmem wywalczyli to, o czym od ponad wieku marzyły kolejne pokolenia Polaków. Wracając do przeszłości i sławiąc bohaterów, nie zapominajmy, że dziś dobrze pojęty patriotyzm, przejawiający się między innymi w szacunku dla symboli narodowych, świadczy o wielkości narodu i buduje jego pozycję w świecie. Baczność! Sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Spocznij. Pani dyrektor, przewodnicząca samorządu Uczniowskiego Gimnazjum numer jeden w Nysie zgłasza uczniów na uroczystej akademii z okazji Święta Niepodległości. Stan zgodny.
Święto Niepodległości obchodzone jest w Polsce jedenastego listopada. Dzień ten jest pamiątką podpisania rozejmu, który kończył działania pierwszej wojny światowej. Droga do niepodległości była bardzo długa, okupiona krwią kilku pokoleń. Choć przez sto dwadzieścia trzy lata nasz kraj nie istniał na mapie, żył jednak naród i jego kultura. Niech przedstawione tu postacie, teksty i piosenki pomogą nam zrozumieć, w jaki sposób nasi przodkowie walczyli o to, abyśmy dzisiaj mogli żyć w niepodległej Polsce. Tragedia narodu skazanego na nieistnienie rozpoczyna rok tysiąc siedemset siedemdziesiąty drugi. Trzej sąsiedzi, Rosja, Prusy i Austria, zawarły między sobą sojusz i dokonały pierwszego rozbioru Polski.
O Polsko, święte Twe imię, po cichu i po kryjomu, z trwogą za siebie i innych, szeptano w ojców mych domu prawdziwe jakieś nieprawdy, opowiadano o Tobie. Mówiono, że jesteś święta, mówiono, że leży w grobie.
Gdy ruszył na wojenkę, miał siedemnaście lat. Serce gorejące, a lica miał jak kwiat. Chłopięcą jeszcze duszę i wątłe ramię miał, gdy w krwawej zawierusze szedł szukać mąk i chwał. Chłopięcą jeszcze duszę i wątłe ramię miał, gdy w krwawej zawierusze szedł szukać mąk i chwał. Świsnęła mała kulka i grób wyryła mu. Bohaterowi łoże posłała mu do snu. Rycerski pędził żywot, rycerski znalazł zgon. Armaty mu dzwoniły, a nie żałobny dzwon. Rycerski pędził żywot, rycerski znalazł zgon. Armaty mu dzwoniły, a nie żałobny dzwon. Czy wiecie wy, żołnierze, kto miał tak piękny dzwon? Kto tak ojczyźnie służył, czy wiecie, kto to on? Otwórzcie złotą księgę, gdzie bohaterów spis. Na czele w niej widnieje pułkownik Kula Lis. Otwórzcie złotą księgę, gdzie bohaterów spis. Na czele w niej widnieje pułkownik Kula Lis.
Dwudziestego czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku to początek pierwszego zrywu narodu w dziejach Polski. W tym dniu na rynku w Krakowie Tadeusz Kościuszko ogłosił powstanie i jako naczelnik przejął władzę.
Na krakowskim rynku wszystkie dzwony biją, cisną się mieszkańcy z wyciągniętą szyją. Na krakowskim rynku, tam ludu gromada, Tadeusz Kościuszko dziś przysięgę składa. Wyszedł pan Kościuszko w krakowskiej sukmanie, odkrył jasne czoło na to powitanie. Odkrył jasne czoło, klęknął na kolana, ślubuję ci życie, ojczyzno kochana, ślubuję ci wiarę, ślubuję ci życie, za Bożą pomocą wolność wrócić muszę.
Kościuszko rozsławił imię Polski pod Racławicami, gdzie kosynierzy pod jego dowództwem pokonali wroga. Zwycięstwo nie było trwałe. Kolejne bitwy zakończyły się klęską, lecz pokazano, że w jedności narodu tkwi siła. Rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty piąty to trzeci, ostatni rozbiór Polski. Nasz kraj zniknął z mapy świata. Nie zginęli jednak Polacy, którzy przez, przez przeszło sto lat walczyli o odzyskanie ojczyzny. Nie mieliśmy państwa, lecz stworzyliśmy polskie wojsko na obcej ziemi, we Włoszech u boku generała Jana Henryka Dąbrowskiego.
Rozszumiały się wierzby płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos. Od łez oczy podniosła błyszczące na żołnierski, na twardy życia los. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzantce Niemiec się. Do tańca grają nam granaty wisów brzęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie znamy, co to lęk. Błoto, deszcz czy słoneczna spiechota, zawsze słychać miarowy, równy krok. To maszeruje ta leśna piechota, na ustach śpiew, spokojna twarz, pogodny wzrok. Nie szumcie wierzby nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzantce Niemiec się. Do Tańca grają nam granaty wisów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie znamy, co to lęk. Nie szumcie wierzmy nam, żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo w partyzantce nie jest źle. Do tańca grają nam granaty lisów szczęk. Śmierć kosi niby łan, lecz my nie znamy, co to lęk.